Pomysł wychodzi właściwie od widzów. Pomysł wychodzi z zapotrzebowania i z tego, że wielokrotnie słyszeliśmy, że zwiedzanie piwnic, zwiedzanie zamku w takie niestandardowe jest potrzebne i ludzie tego chcą, chcą po prostu zobaczyć, co się dzieje w piwnicach, jak one wyglądają, czy jest tu ten sławny tunel do Cytadeli, czy na strychu straszy i tak dalej. To wynika z tego, że wielokrotnie słyszeliśmy pytania o to i stwierdziliśmy, że dobrze, jesteśmy w stanie, możemy pokazać to tym, którzy są naprawdę zainteresowani.
Czy strychy, piwnice wymagały jakiegoś specjalnego przygotowania właśnie do, do zwiedzania?
Musieliśmy je posprzątać. Na strychach był problem z gołębiami, bardzo duży, i w piwnicach natomiast znajdowało się mnóstwo śmieci gromadzonych tam przez lata, przede wszystkim działalności Pałacu Kultury. Wymagało to posprzątania, tak żeby udrożnić przejścia, korytarze, żebyśmy mogli bezpiecznie się po tych przestrzeniach poruszać. Istnienie tunelu łączącego zamek z Cytadelą bądź z innymi miejscami w Poznaniu to jest stałe pytanie naszych zwiedzających i rzeczywiście taka bardzo dobrze trzymająca się miejska legenda. Tunel pod Poznaniem, który mógłby mieścić ciężarówki. Apeluję do tych, którzy go widzieli, aby go ujawnili.